Witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Salamander. Słuchajcie, dzisiaj mamy czwartek, yy, mi się zaczął urlop, yy, mam czas, więc yy, no starałem się jak najszybciej po pracy, jak tylko wróciłem, usiąść i nagrać filmik. Aktualizacje. Aktualizacje, jakie nadeszły w czwartek, to jest oczywiście zmiana, zmiana tego agenta z Iconic Moments. Dostaliśmy też oczywiście, no ja zapomniałem wczoraj zmienić, tak patrzyłem, patrzyłem i już byłem tak zmęczony, że zapomniałem zmienić klub i mi niestety dało <laughs> jedenastu skautów pięciogwiazdkowych z Milanu, gdzie kompletnie mi oni są niepotrzebni, bardziej liczyłem na Juventus, ale tak szczerze mówiąc, jak patrzę teraz na to, to nawet mi niepotrzebni ci skauci. To bardziej dla tych graczy, którzy dopiero zaczynają przygodę z tą edycją, niż, niż dla tych, którzy już grają tyle co my. E, a szczególnie tyle co ja. No. Więc e, dostaliśmy tych jedenastu scoutów, zmienił nam się e, agent z Iconic Moments, mamy tym razem Inter. <clears throat> No i tutaj nam się pojawiły cztery postacie z tego agenta. Jeżeli chodzi o eventy, jakie są, no to tutaj się nic nie zmieniło. Oczywiście jest Match Day, Trofeo, o kurczę, tego to jeszcze nie widziałem. Custom Squad, Reward, no to tak. O, Silver Gold Ball, no to fajny, to spoko, może być. Silver i Gold Ball to zawsze coś. Eee, Online Challenge Cup, no to tutaj też się nic nie, nie zmieniło. Ja jeszcze nie miałem czasu niestety rozegrać tego, ale w ten weekend sobie to odbiję. Mm, e, więc e, kto przede wszystkim jest? Jest e, zmiana agenta, mamy nowego agenta z Interu. Interu, e, Iconic Moments, mamy trzech darmowych. E, najpierw sobie zobaczmy, tutaj mamy dwadzieścia procent, trzydzieści procent i pięćdziesiąt procent szans trafienia czarnej piłki. pięćdziesiąt srebrnej, trzydzieści złotej i dwadzieścia czarnej. Jest czterech zawodników. Jest Chivu, jest Cambiasso, jest Zanetti i Adriano. No Adriano, no to tutaj ja o tym panu nic nie muszę mówić. No to jest rzeźnik. Szkoda, że nie ma playing style żadnego, ale Nim walenie z połowy boiska to miało sens w P E S sześć, bo tam naprawdę takie piłki wpadały. W tej edycji no to już jest naprawdę, trzeba mieć szczęście i, i musi przeciwnik popełnić błąd, więc tak łatwo to nie wpada, <clears throat> ale jak najbardziej to się nadaje. E, słuchajcie, no co ja tutaj mogę powiedzieć o tym zawodniku? Świetny dribbling, wykończenie. Nawet tutaj widzę stałe fragmenty gry mogą też trochę należeć do niego. Jest szybki, jest fizycznie dobry, e, umie podskoczyć, ale główką niestety nie umie grać. No i kicking power dziewięćdziesiąt dziewięć. Plus do tego dwadzieścia dziewięć leveli. Skille na mm, strzelanie. Przede wszystkim na strzelanie. Więc no to będzie naprawdę potwór. Już jego zwykła karta legendy była potworem, a teraz to już tym bardziej. Zanetti. Tutaj też bardzo fajny zawodnik. Jego atut, ilość pozycji, na jakich może grać. Natomiast reszta wygląda tak średnio. No, defensywnie bardzo dobrze, prędkość bardzo dobrze, zwinność i stamina też bardzo dobrze. Tutaj dużo skilli ofensywnych, znaczy więcej defensywnych, ale też jest parę takich dobrych skilli do podawania, więc ładne podania do przodu będzie umiał wykonać. Natomiast reszta to tak średnio wygląda, ale uwierzcie mi, no to jest zawodnik klasa sam w sobie i ja jestem z jego gry zadowolony. Cambiasso. Mam Cambiasso, też legendę i no niesamowity zawodnik. Świetnie czyści na tym D M F-ie, no umie się ustawić, przecina te piłki, no niesamowity, naprawdę niesamowity facet, daje radę i ja mogę go na piedestale razem z Patryką, Patrykiem Vieirą postawić. Może nie jest aż tak dobry jak Patrick Vieira, ale no coś jest, coś jest w tych Iconic Moments i legendach, co powoduje, że one no jakby mam wrażenie, że lepiej się nimi gra niż, niż zwykłymi zawodnikami. No tutaj jak widzicie skilli też bardzo dużo właśnie defensywnych, no i plus do tego do podań też ma parę skilli, więc no bardzo, bardzo naprawdę fajny, fajny zawodnik. No i Chivu, to jest chyba nowa postać, te, te Chivu jeszcze nie było. Mm, trochę wolny, Ale reszta jest na wysokim poziomie. Stałe fragmenty gry należą do niego. Kicking power, kontakt fizyczny też jest naprawdę na wysokim poziomie. Defensywnie też ogarnięty. Więc no tu do pięciogwiazdkowej drużyny może startować, ale lepiej myślę, że go wsadzić do czterogwiazdkowej. No i znowu nafaszerowany jest skillami, bardzo dużą ilością. Eee, bardzo dużą ilością skilli jest nafaszerowany i, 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 i tych skilli jest defensywnych, tak? Defensywnych plus do tego y, podaniowych, bo długie podania to naprawdę był jego atut, pamiętam. Więc naprawdę bardzo, bardzo fajne, fajna, fajna paczka. Czterech ciekawych zawodników, nieważne kogo uda wam się zdobyć, będzie to naprawdę bardzo dobry traf. Jeżeli chodzi o paczkę samą w sobie, no to powiem, że tak naprawdę jak dla mnie średnia. No mi by zależało na przykład na tym Dembele. Lukaku, no nie. Godin najgorszy, co będzie można trafić. Sterling też byłby dobrym trafem, bo bym przynajmniej sobie zboostował. No i oczywiście Giroud też będzie tragedia. No i czy Richarlison jest, Martinez, o, na przykład tych zawodników bym potrzebował. Daraseta tutaj, a bo to jest z ligi, to jest chyba bra brazylijskiej, tak, Brasiliero. Lucas Moura byłby dobrym trafem. No jest, jest parę tutaj, Obarios by mi się przydał. Sidibe z Evertonu, jakbym... A, chyba mam Sidibe, nie, nie trafiłem Sidibe. Trafiłem czy nie trafiłem? Nie, nie trafiłem, trafiłem tego, nie Sidibe, tylko Digne. Digne trafiłem. No jest, jest tutaj, no jest parę ciekawych, ale czy aż tak dobra ta paczka jest? No nie, nie powiedziałbym, że ona aż tak bardzo dobra jest. Bywały lepsze, bywały lepsze, więc no taka średnia. Jak dla mnie naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo średnia paczka. Więc jeżeli chodzi o złote i srebrne piłki, bardzo średnia, czarne też tak samo, więc jedynie co to tylko te legendy, nic więcej. Tak więc zalosujmy sobie te trzy losowania. Do tego filmu wykorzystamy. Najpierw pierwsze losowanie nic nam nie przynosi. Może co tu się dzieje? Nic nam nie przynosi ciekawego. Mamy srebro.
Przejdźmy sobie do kolejnego. A, no właśnie, bo to teraz chyba z tym tygodniem mamy, że dostajemy e, tych agentów. Tych, znaczy nie agentów, tylko tych e, e, skill, mena, skill trainer, skill trainerów. Więc no, nalosuję znowu tych skill trainerów. Też średniaczek, sreberko, Skarpa. No, tak jak mówiłem. A nie, to, to chyba z tymi, z tymi trzema losowaniami dostaniemy. No i tutaj też nic nadzwyczajnego pewnie nie będzie. O, jest jedna czarna piłka chociaż. Z Interu. Kto to się trafił? Sanchez! Alexis Sanchez, ja cię kręcę. Pod sam koniec, pod sam koniec tego P S a mi się trafił Alexis Sanchez. No to jego lok. Chciałem go trafić, bo jestem ciekaw. A forma cztery. Szkoda. No chłopak przeniósł się do Interu i na samym tylko początku złapał e, ten, złapał kontuzję. I niestety dużo nie pograł. Więc no przykro, no przykro trochę, przykro. Słuchajcie, no i tak naprawdę to by chyba było tyle, jeżeli chodzi o, o, o podsumowanie tego eventu, który jest w tym tygodniu. Ja tutaj jeszcze sobie ustawię jedną rzecz, Competition Details, Squad Management. Stwierdziłem, że spróbuję sobie zagrać jakimś innym trenerem. No bo cały czas gram tamtym. Non stop to samo. I, i powiem wam szczerze, że no właśnie tego Digne. No dobra, niech ten Digne będzie. I zdejmę, no tutaj, no Sigurdsson będzie musiał. No tym Cruyffem nie, nie jest mi dane pograć tym Cruyffem. Stwierdziłem sobie, stworzę taką drużynę, może tym Fernando Santosem zagram, bo tak cały czas grałem tamtym, e, tamtym Zakarianem. Później przerzuciłem się na e, Gasperiniego z powrotem. Dobrze mi się nim gra. No i spójrzmy tego Fernando Santosa, bo też mam, mam paru tych, za, tych trenerów, tych menadżerów, więc trzeba popróbować, trzeba popróbować swoich sił z innymi menadżerami pograć, bo tak człowiek się u, u, ustosunkował do jednego i tylko na jednym jedzie cały czas. Więc tak to wygląda. Słuchajcie, no to by było na tyle w tym odcinku. Krótkie omówienie, nadal aktualizacji nie ma, jeżeli chodzi o... Mm, nie ma aktualizacji form, no bo mecze są nierozgrywane praktycznie, a Liga Niemiecka nie jest licencjonowana tutaj w P E S-ie. Za to jaką ciekawostkę... A, słuchajcie, no i w Match Dayu, w Club Selection w przyszłym tygodniu będzie Real Madryt i Atletico Madryt. No i będą naprawdę, naprawdę potężni zawodnicy do wygrania. Więc do wylosowania, więc no trzeba, trzeba, trzeba próbować, trzeba próbować, trzeba kontemplować i, i się zastanawiać co i jak. Tak więc to by było na tyle w tym filmiku. To by było na tyle w tym filmiku. Jak filmik Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście subskrybujcie mój kanał i naciśnijcie przycisk dzwoneczka, aby być na bieżąco z każdym nowym filmikiem, który będzie wychodził na kanał. Wielkie dzięki za uwagę i cześć, trzymajcie się.